Witaj. Chciałam Cię zaprosić na warsztaty, które odbędą się od 28 maja do 30 maja. To są 3 dni, podczas których będziesz miała możliwość skontaktowania się z osobą zmarłą poprzez medium, czyli poprzez moje działanie. Podczas warsztatów nauczysz się, jak wspierać bliskich, którzy odeszli. Dowiesz się również, czy możemy zaszkodzić bliskim, którzy są już po tamtej stronie, jak im przede wszystkim nie zaszkodzić. Wyjaśnię, czym są duchy, dusze oraz opowiem, czy lęk przed nimi jest uzasadniony. Wyjaśnię, czy możemy wchodzić w interakcję ze zmarłymi, jak to robić, bądź jak tego unikać. Opowiem, czego nie wolno robić. Podczas tego wyjątkowego czasu będziesz miała możliwość zadania mi nurtujących Ciebie pytań dotyczących tamtego świata. Jeżeli trudno Ci się pogodzić ze śmiercią bliskiej osoby albo czujesz po prostu potrzebę kontaktu z kimś, kto już odszedł, zapraszam Cię na te warsztaty. To znaczy, że to jest miejsce, gdzie jesteś potrzebna. To będą 3 dni z pełnym wyżywieniem, noclegiem, więc wystarczy, żebyś przyjechała. Nie musisz brać ze sobą niczego oprócz zdjęcia osoby, z którą chciałabyś się skontaktować. Jeżeli czujesz, że powinnaś wziąć udział w tych warsztatach, skontaktuj się ze mną, napisz do mnie maila na centrum.sonidos@gmail.com. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej szczegółów odnośnie tego spotkania, tego wyjazdu, możesz zadać również pytanie poprzez właśnie maila. Zostały już tylko 2 wolne miejsca, także jeżeli czujesz, że powinnaś być na tym spotkaniu, napisz do mnie. Odpowiem na wszystkie Twoje pytania i wyślę Ci więcej szczegółów. Do zobaczenia. Miej wspaniały czas. Wszystkiego dobrego.